W dzisiejszym odcinku podejmiemy się jednego z najcięższych wyzwań, jakich do tej pory na swoim kanale nie robiłem. Przebiegniemy Runmageddon. Ale żeby nie było zbyt nudno, zaprosiłem na niego również innych sześciu znanych influencerów ze świata sportu. A J The Polish American, gość, który wykona każdą robotę, którą ty podziwiasz.
Moje szanse na wygraną są spore, aczkolwiek boję się generalnie wszystkiego, gdzie trzeba nagle ze skoku złapać się i szybko podciągnąć, ponieważ no wiecie, biegniecie, biegniecie, krew całą macie w nogach i jeżeli odpowiednio dobrze się nie rozgrzejemy u góry, no to może wystąpić naciągnięcie, a więc trzeba uważać na kontuzję.
Kaja Soboń, zawodniczka bikini fitness i kulturystka.
Najbardziej obawiam się biegania. Są to tylko trzy kilometry, ale ja jestem już na oficjalnej emeryturze biegowej i moje kolana i kostki źle reagują na każdy dystans powyżej jednego kilometra, także może być ciężko.
Ania Karcz, ultramaratonistka, dziewczyna, która na autobus biegnie z przyjemnością.
Trenuję, biegam, gotuję, kocham sport. Dzisiaj zamierzam się bardzo dobrze bawić. Nie zamierzam tutaj rywalizować, bo mam niedługo też zawody. Nie chcę się rozwalić, plus nie jestem, wiecie, ninja tu sprawna, nie wiadomo jak. Mam duch sportowca, więc jakoś sobie dam radę.
Kajetan Kajotibiczyk, gość, który na redukcji zje
Trzy jebańce z Biedronki. No co, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, albo wygram, albo przegram, nie? Wszędzie, gdzie trzeba się wysoko wspinać, bo mam lęk wysokości. Nawet takie minimalne wysokości mnie już trochę bujają.
Piotr Komorowicz, trener przygotowania motorycznego i biegania.
Oj, to jest mój pierwszy start w Runmageddonie, więc ciężko mi powiedzieć, no ale liczę na dobrą zabawę. Boję się takich przeszkód, gdzie muszę coś chwycić, szarpnąć, gdzie będzie szarpnięcie, to są jakby takie ruchy, których niekoniecznie lubię.
Klaudia Kołodziejczyk, zawodniczka M M A i równie dobrze mogłaby być postacią w LoLu.
Obawiam się bardzo przeszkód, które mocno angażują cisk, chwyt dłoni generalnie, bo mam tutaj kontuzję jeszcze po ostatnim drążku, więc będzie mnie bolało i obawiam się, że może mi się to pogorszyć.
No i ja.
Mateusz Tromba Bomba. Ja przyjechałem tutaj się dobrze bawić, jestem przyszłym Ironmanem i nie mam zamiaru się skontuzjować. Liczy się dobra zabawa, kochani, liczy się dobra zabawa, ale na pewno nie będę odstawał od grupy, tak?
Będziemy się ścigać w Runmageddonie. Jest to tor z przeszkodami na dystansie trzech kilometrów. Przeszkód jest łącznie trzydzieści sześć, każdą z nich można pominąć, ale za karę trzeba wykonać dziesięć burpeesów, czyli pompka i podskok do góry z wyciągniętymi rękami.
Pary szukam, no.
Zaczyna się stresówka.
Szukasz pary?
Szukam pary. Lecisz też, tak?
Lecisz, no, postaram się.
No to ja z Matim polecę i złoimy im dupsko. Co ty na to?
Zobaczymy, jak sobie dadzą radę. No niech wypuścimy ich pierwszych.
Nie, ale zrobimy to taktycznie.
Wypuścimy ich pierwszych i zobaczymy,
Tak.
Nie, nie chodzi o to właśnie, ja szukam, ja nie wiem jakie tempo, o, o, a tempo na przykład wiecie jakie chcecie być, czy nie?
jak sobie dadzą radę. Ja nie biegam na czymś takim.
No dobra.
Właśnie, patrz.
Ja normalnie biegnę pięć trzydzieści.
Jaki to jest dobry czas?
Elita robi około piętnaście minut, no tak osiemnaście, do dwudziestu.
To są psychole. Na dwadzieścia, dwadzieścia minut, tak?
Czyli jak masz trzy kilometry biegu, dwadzieścia minut.
To tempo sześć czterdzieści pięć, sześć pięćdziesiąt.
Czyli masz dwanaście minut biegu i zostaje ci trzy minuty na wszystkie ćwiczenia.
Możemy, a możemy sobie utrudniać?
Oczywiście, że tak.
Mogę kogoś w wodzie podtopić?
Oczywiście, że tak.
Jeżeli sami chcielibyście wziąć udział w czymś takim, to zajrzyjcie na social media Runmageddon i sprawdźcie, kiedy będzie taka okazja w waszej okolicy. Runmageddon to bieg z przeszkodami dla każdego, kto chce sprawdzić swoje umiejętności.
Mówią, że można sobie utrudniać. Robimy tutaj osiemdziesiąt procent content, powiedzieli, a więc biegniemy, ale woda pierwsza przeszkoda, żeby utrudnić ludziom bieg, trzeba ich zmoczyć całych, nie? Kogo atakujemy? Myślę, że właściciela kanału, no ale ja dwóch, nie, dwóch osób nie zdążę.
Ja, ja trąbkę zrobię.
Tak? Tak. Dobra. Trzy, dwa, jeden!
pięć trzydzieści teraz biegniemy.
Szczerze, jest mega luz.
Teraz pięć dwadzieścia.
Jest mega luz.
Biegniemy pięć piętnaście.
Tak. Mogę kogoś w wodzie podtopić?
Oczywiście, że tak.
Chcieli mnie wyeliminować. Taktyka jest taka, że A J zajmuje się dziewczynami, a my z Trombą golimy dzisiaj wyścig.
sto osiemdziesiąt tętno mam! sto osiemdziesiąt tętno mam!
sto osiemdziesiąt tętno w spoczynku. To jest ci mało?
O. No.
Ale my jesteśmy tak samo mokrzy.
Tak. Nad tym?
Co mamy zrobić? I zimno! I zimno!
Ty, ale gość ma zdrowie do biegania.
Przecież on do Ironmana trenuje. Siła i charakter.
Siema.
Krokami?
Nie. Ludzie z tym biegną. O ja p***.
Muszę buta zawiązać.
Trzeba z tym przeskoczyć?
Albo przejść.
A jak to jest głębokie?
Do kolan z hakiem.
Bardzo?
Nie.
Dobrze, i teraz noga do boku. Elegancko. Przerzuć nogę tu. Nie ma.
Chłopie, ja mam sto siedemdziesiąt tętno ciągle. To tętno nie chce spaść.
Tam był ginekolog zawsze. Bo
Porodówka.
Jeszcze sobie.
Zdrowo. Tu mam ich.
O!
Bardzo ładnie, szybciutko poszło. A to nie jest takie proste. Jak jesteś spompowana, tak?
Ja ninja trenuję, wiesz? Tak.
No widzisz.
Także nie biegam, co słychać, <laughs> ale przeszkody sobie robię czasem.
Dawaj! Masz to!
Wow. Gonimy A J'a.
I za tą belkę. I za szarą taśmę.
Bum!
Ekstra.
Jak to zejść z tego?
Na bicku.
Naprawdę?
Jestem w błocie, obdzierany, skontuzjowany, chce mi się sikać. Przejebany ten Runmageddon.
Ja żyłuję, Ja cię próbuję dogonić.
Bo widać, widać, że żyłuję. No to trzymaj, ja, ja też trochę wolniej pójdę. To samo tętno sto osiemdziesiąt i sto pięćdziesiąt, nie? Kur... Stary. Trochę szybciej, czasem trochę wolniej. Dobiegniemy, myślę, team play. Jest sto czterdzieści trzy tętno, więc można jeszcze rozmawiać.
A co się stało z twoim kompanem z początku odcinka?
Wysprzęglił się, nie wiem gdzie jest. Zdezerterowałem. Sabotowałem. A co się stało? Żyje?
Żyje, żyje, ale czemu nie jest przy tobie?
No, mówił, że będzie. Opuścił mnie, ale później sobie to wyjaśnimy.
Jak siłowo od zera do dziesięciu twoim zdaniem?
Teraz dopiero minęły dwa kilometry i dopiero się wkręca oddech taki. Rytm, rytm, organizm łapie dopiero rytm. A początek zrobiliśmy tak chaotycznie.
Dobra, ch**, robię pętlę. A! Ale sobie uda złapałem. Ale sobie uda złapałem.
Karna pętla.
A!
Co ja chcę powiedzieć? Proszę Państwa, Runmageddon jest mega ciężki. Ale w końcu mam tętno sto pięćdziesiąt. Kur... Ani razu nie miałem.
Czy to najcięższe zadanie, pełnym zdaniem?
Póki co najcięższe. Mokre ciuchy zjeżdżają, wiesz? Jakby była goła skóra, by było łatwiej.
Dobra, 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 dobra. Dobra,
Iść już z tobą do końca, czy jak chcesz?
Aaaa!
Dobra.
Stary, co jest? Jakie to jest trudne. Jakbym miał robić więcej? Nie trzy kilometry, tylko sześć? Albo dwanaście? Nie zrobię tego. Co jest za karę?
Ja nie mam pojęcia. Tu masz kogoś od Runmageddonu.
Co jest za karę? Pierdolę.
Powiem ci, że wam, <laughs> że jestem usatysfakcjonowana. Wszystkie przeszkody póki co odhaczone.
Aaaa! Nie! Uuu!
No chłopie, nie zdążyliśmy z kamerami nawet. Tak szybko zrobiłeś to.
Nie.
Ale dobrze, ja taki kupon obstawiałem. A J, ja później Piotra obstawiałem.
Najpierw prawa i później dokładasz lewą. I po jednym. Dokładaj. I prawa. Dokładaj. Dobrze, dobrze. I prawa i dokładasz. Se, no. Dobra, i teraz, no i decha da radę, da radę. Proste ręce, o. Dawaj, dawaj. Nie poddawaj się.
Ja mam od nowa wszystko teraz robić?
Iron Man będzie k***a łatwiejszy? Dawaj, lecisz. Dawaj, dawaj.
No.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No.
No, dobra, dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Kur... Udało się! Piasek w mordzie.
Kocham cię, mamo. Kocham cię, tato. Dziękuję.
Spoko, tam jedna te rury, te żółte rury.
Spiłem się na...
Te
Zajebiście poszło. One poszły zajebiście.
Ja się ślizgałem, bo sk skórą.
Dobre buty mam. Ja wszedłem butami.
Ja zjeżdżałem. No. Najbardziej się zaskoczyłem na tych y, żółtych podwójnych rurkach, gdzie po prostu zjeżdżałem cały czas. Tak były grube, grube żółte rury i tam nie byłem w stanie się utrzymać i jakoś się wczołgałem, nie?
Liny te takie, co, co trzeba było przejść, przejść nad wodą albo biec w kółko, bo od razu skoczyłem, to sobie od razu sobie rozwaliłem udo. Od razu.
Tutaj po desce rękami idziesz. Z jednej strony, z drugiej się trzymasz.
A ręce. Mam problem z zamykaniem. Bieg fajny, ciekawy, ale najgorsze były te rzeczy chwytne. Znaczy dla mnie ręce zajechane. Ciekawa zabawa.
A która przeszkoda była dla ciebie najtrudniejsza?
Ten dance pole, ten, te rurki takie dwie. Przewalone to było. Próbowałem, wyszedłem prawie do samego końca i czuję, jak zjeżdżam na dół.
A. To co się tak e, wchodziło nogami, tak?
nie, nie, Odpuściłem, były burpeesy, nie.
Maksymalna moc biegowa tysiąc dwieście watów, średnie tętno sto siedemdziesiąt.
Ja nie, no zobaczyłem, zapisz.
Daj zapisz. Daj, ma sto czterdzieści.
Nie, max sto sześćdziesiąt osiem.
Średnie sto czterdzieści.
Max średnie sto czterdzieści tętno.
Super. Teraz na drugą stronę. Złap sobie mnie środkiem, z dwóch stron idź. Przełóż prawą nogę na drugą stronę. O właśnie, i idziesz bokiem.
Nie, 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 nie. Ja mam lęk wysokości, się boję tak chodzić. Jest niedobrze już od tego.
No.
Gdzie jest meta?
No dawaj, dawaj.
Jest.
No dla mnie te wszystkie drabinkowe dźwigania i wszystko przy użyciu, przy użyciu siły pleców. Tyle ile burpeesów zrobiłam dzisiaj, to przez całe życie swoje nie
Ja widziałem jedne, ale słyszałem, że było cztery razy, tak?
cztery pięć razy były burpeesy.
A myślisz, że jest szansa, że jeszcze kiedyś weźmiesz udział w takim e, Runmageddonie, może na jakimś dłuższym dystansie?
Nie.
Tak jak kiedyś na D N A. I bujaj się, bujaj się, bujaj się nogami, prawa, lewa.
Dawaj! Brawo! Partnerze!
Jest! Udało się.
Co sprawiło ci największą trudność tutaj?
Nie wiem, wjebałem się do wody, potem do bagna, potem do wody, potem do bagna. To najgo najgorsze, no jeszcze jak potem te przeszkody i bieganie, przeszkody, czyli wszystko. Wszystko, no.
I gaz do mety.
O, pięknie.
Serio była różnica bardzo w teksturze, wiesz?
Tak? Coś stało?
O, jaka bomba!
Wszystkie przeszkody rozwalone! Zrobione!
Ja jestem zadowolona, dlatego że w sumie zrobiłam, w sensie próbowałam zrobić wszystkie przeszkody, na jednej spadłam niestety w połowie. Najtrudniejsza natomiast dla mnie była przeszkoda, która najbardziej mnie spompowała i później mi bardzo przeszkadzało to. Jak byłam zmęczona, no to, to była ta, co trzeba było, były te pionowe... Pole dance się nazywa?
Jestem usatysfakcjonowana, nie było żadnego burpeesa na trasie.